Cześć, witajcie. Piękny, słoneczny dzień. To piękny włoski samochód Giulia dwa zero turbo benzyna dwieście osiemdziesiąt koni. Tak więc znajdujemy się na pokładzie tej pięknej włoskiej usportowionej maszyny. Prezentowany egzemplarz pochodzi z roku dwa tysiące siedemnastego. Jak dotychczas pokonał trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Pochodzi z prywatnego importu z zagranicy. Jacek, który jest jego właścicielem, użyczył nam go do testu. Jacku, bardzo serdecznie na początku już Tobie za użyczenie tego samochodu dziękuję, a Państwa zapraszam. Pod maską, myślę, mamy najrozsądniejszą jednostkę w Giulii. Znaczy się jest ta jednostka dwa dziewięć pięćset dziesięć koni, ale ona jest o tyle nierozsądna, że jest kosmicznie droga. I oczywiście w gamie występują dwie dwulitrówki, dwulitrówka dwieście koni i dwulitrówka dwieście osiemdziesiąt koni i właśnie taką się poruszamy i myślę, że ta dwustuosiemdziesięciokonna jest lepsza od dwusetki z tego względu, że jak znajdziesz kogoś pod światłami, który pojedzie powiedzmy chipowanym dieslem, no to tam dwieście koni jeszcze może uzyskać, ale dwieście osiemdziesiąt koni w tanim dieslu to już rzadkość, więc nie zagra tobie na nosie. I słuchajcie, zacznę od tego, co od razu ciekawe w Alfie. Tak jak w każdej Alfie mamy tutaj system D N A, a więc system, który umożliwia nam wybór kilku trybów jazdy. Mamy tutaj tryb A, czyli tryb powiedzmy all weather. Troszkę nam tutaj przytępia działanie układu napędowego. Mamy tryb normal, w którym aktualnie podróżujemy. No, kolokwialnie można powiedzieć, że to jest standardowa reakcja na pedał gazu. Standardowo nam pracuje układ kierowniczy, ale mamy jeszcze tryb D, Dynamic, i wtedy jakby mamy wyostrzoną reakcję na pedał gazu. Nieco inaczej zachowuje nam się układ kierowniczy, jest jakby bardziej bezpośredni, usztywniony. No i co? No i pokażemy za chwilę na S C, jak samochód się spisuje w trybie D i w trybie N. O trybie A zapomnijmy dzisiaj, bo mamy pogodę ładną, śnieg się skończył, także tryb A z boku. Także jednostka napędowa generuje dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych i czterysta niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, dostępnego już od dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu obrotów na minutę. Silnik jest połączony z ośmiobiegowym klasycznym hydraulicznym automatem firmy Z F.
Ten egzemplarz jest o tyle ciekawy, że ma on napęd na cztery koła, tradycyjnie w Alfie nazwany Q cztery, ze szperą w tylnym dyferencjale. Słuchajcie, i właśnie robimy to, co najbardziej lubimy robić, więc pokaz dynamiki. Na razie w trybie N, w wspomnianym systemie D N A, zjeżdżamy właśnie z wiaduktu, czyli skrzynia na drive'ie, ustawienia auta N. Zjechaliśmy z wiaduktu, wchodzę na S-kę, pedał w podłogę i po małej chwili sto dwadzieścia i powiem poezja, banan na mojej twarzy, piękny rasowy gang z wydechu, dwieście osiemdziesiąt koni robi robotę, producent podaje, że pięć dwa do setki. Słuchajcie, cały czas podróżujemy sobie S-ką, ale co ciekawe, mamy tutaj też manetki do zmiany biegów. Zrzuciłem sobie do czwórki, no ale po małej chwili muszę podbijać biegi na wyższe, bo, bo mi tu strasznie prędkość rośnie. I spójrzcie, mamy piąty bieg, manetki oczywiście działają super sprawnie, szósty, siódmy, ósmy, to jest najwyższy bieg, więc jadąc sobie na ósmym biegu z prędkością sto dwadzieścia na godzinę, mamy około tysiąc dziewięćset obrotów na minutę, czyli w tym momencie powiedzmy ten samochód oszczędza paliwo, ale jak chcemy gwałtownie przyspieszyć, to możemy sobie lewą manetką zrzucić nawet spokojnie z ósemki do piątki i wtedy prawdziwy potwór się z niego robi, a przypominam, że jesteśmy cały czas w trybie N. Jeśli o, chodzi o prowadzenie, to jest to czysto sportowy samochód, nie usportowiona limuzyna, ale czysto sportowy, wierzcie mi, że fenomenalnie tutaj wszystko pracuje, i zawieszenie, i układ hamulcowy. Trudno ten samochód wyprowadzić z toru jazdy, naprawdę. Co ciekawe, wspomniane przed chwilą manetki nie są przymocowane do koła kierownicy, jak to w większości samochodów, a są na sztywno przymocowane do kolumny kierowniczej, więc jakby kręcąc kierownicą niezależnie one są cały czas w jednakowym położeniu. Słuchajcie, znów zjeżdżamy z wiaduktu, tym razem chcemy pokazać dynamikę samochodu, ale w trybie Dynamic, więc to magiczne pokrętło ustawiam sobie na D. Proszę bardzo. O właśnie, już mi się bieg zredukował. Już gang jest jeszcze bardziej rasowy z wydechu. Zawijamy się na wiadukcie. Wchodzę z powrotem na S i pedał w podłogę. O, jak ja kocham Italię. Fenomenalny samochód. Spójrzcie, na tunelu środkowym znajduje się taki kontroler. No dla mnie to, no powiem otwarcie, jest to iDrive. Tak samo działa jak iDrive, intuicyjnie, intuicyjnie, płynnie, wszystkie funkcje samochodu z niego możesz sobie wywołać, co byś tylko nie chciał. I powiem, że to jest chyba dobre rozwiązanie. Samochód kojarzy się ze sportem może nie tak mocno jak B M W, ale ten pomysł skopiowania tego kontrolera z B M W dla mnie jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Słuchajcie, jak na porządny samochód przystało, a ten niewątpliwie takim jest, to wszystkie funkcje tego samochodu możesz sobie sprawdzać oczywiście za pomocą wspomnianego przed chwilą kontrolera.
W systemie inforozrywkowym na centralnym wyświetlaczu. Spójrzmy, takie rzeczy jak ciśnienie opon, ale to chyba nie nowość. Takie rzeczy jak przegląd, ile nam zostało do następnego przeglądu. Takie rzeczy jak poziom oleju, oczywiście, który trudno sprawdzić w czasie jazdy. Mamy informację, że aby uzyskać zaktualizowany odczyt, zaparkuj samochód i odczekaj pięć minut. To jest oczywiste. Także wszystkie funkcje samochodu, które nas interesują, są dostępne z poziomu kierowcy czy z poziomu pasażera za pomocą kontrolera i ekranu centralnego. Spójrzcie, w trybie Dynamic mamy tu od razu takie podświetlenie amortyzatora, to znaczy, żeśmy usztywnili zawieszenie, bo samochód ma regulowane zawieszenie. Oczywiście wtedy, to co mówiłem wcześniej, jest wyostrzona reakcja pedału gazu, ale także zawieszenie jest bardziej sztywne, ale w trybie Dynamic, jeśli by to komuś przeszkadzało, to sobie można nawet ten magiczny przycisk na środku z tym logo amortyzatora nacisnąć. Wtedy mamy informację aktywacja zawieszenia soft na centralnym wyświetlaczu. Soft, co znaczy miękkie, czyli można nawet to usztywnione zawieszenie z trybu Dynamic wyłączyć sobie, pozostać z powrotem przy jakby normalnych nastawach zawieszenia, a mieć samochód w trybie dynamicznym. No i ta cenna informacja jak zawsze, z której się cieszycie i o którą mnie zawsze prosicie, a więc realne spalanie samochodu, a nie to, które podaje producent. A więc jak wiadomo, producent podaje średnie spalanie tego samochodu na poziomie sześć i pół litra na sto kilometrów i myślę, że ono jest do osiągnięcia, ale na pięćdziesiąt kilometrów. Jeśli dajesz ostro w pedał, to przyjmij, że ten samochód jest w stanie spalić trzynaście, ale to tylko w sytuacjach, gdy naprawdę wykorzystujesz walory tej jednostki napędowej. Natomiast właściciel mówi o nim, że średnie spalanie, co potwierdza zresztą komputer pokładowy, jest na poziomie dziewięć do dziesięciu litrów na sto kilometrów w średnio mieszanym cyklu jazdy. Słuchajcie, no muszę się jeszcze odnieść do wyposażenia tradycyjnie, bo nic o tym nie mówiłem. Ten samochód nic nie udaje, wyposażenie jego jest prawie kompletne. Wszyscy możliwi asystenci, drewno. Spójrzcie, to jest prawdziwe drewno, a nie żadna imitacja tu na tunelu środkowym. Można by zażartować, że jak auto jest prawie nowe, to drewno też jest chyba nowe. Tu pod tą ładną drewnianą klapką ładny schowek na kubki, oczywiście na dwie sztuki. Tutaj troszkę wyżej złącze U S B. Tu w schowku centralnym złącze U S B A U X dwanaście wolt, dosyć duży schowek. Oczywiście schowek centralny przed pasażerem też dosyć duży. Bardzo ładny materiał deski rozdzielczej. Ładne wykonanie, ładne spasowanie. Tutaj to drewno, o którym przed chwilą mówiłem. Wyświetlacz centralny, dość przyzwoity, niezły widok z kamery cofania z nakładanymi dynamicznie liniami. Także to wszystko, co na pokładzie powinno być współczesnego samochodu, to tu oczywiście jest, a nawet jest nieco więcej, bo mówię, że on tu nic nie udaje. Te manetki, które to są, to są prawdziwe aluminium, a nie jakiś tam materiał pomalowany w kolorze aluminiowym. Wszystko jak najbardziej prawdziwe, szlachetne materiały. Słuchajcie, jedziemy właśnie taką pozamiejską, krętą serpentyną. To jest świetna droga do tego samochodu, bo on się bardzo dobrze prowadzi. Trzyma się jezdni niczym przyklejony, fenomenalnie. Ten napęd na cztery papcie powoduje, że jest niesamowicie zwinny, zadziorny. Trudno go wytrącić z równowagi, naprawdę.
Nasza dzisiejsza Alfa jest cztery metry siedemdziesiąt sześć centymetrów długa, dwa metry szeroka, ale to z rozłożonymi lusterkami. Przeważnie podajemy odwrotne wartości z lusterkami złożonymi. Dzisiaj do odmiany podamy z rozłożonymi, dokładnie dwa zero dwa. Bagażnik o pojemności czterysta osiemdziesiąt litrów, a masa jej to tysiąc pięćset dwadzieścia pięć kilogramów. No i tradycyjnie rzut okiem pod maskę. Alfa dzieło sztuki, to nawet pod maską dzieło sztuki. Spójrzcie, jak to wszystko jest z finezją zrobione. To co nie oczywiście osłonięte osłoną, bo tu z góry osłona z czerwonym, ognistym logo Alfa Romeo. Tutaj finezyjne wykończenie. Co ciekawe, dwa zbiorniczki płynu chłodzącego. Te zbiorniczki na płyn wyrównawczy są dlatego dwa, że w kolektorze ssącym jest wodny intercooler, stąd jest właśnie ten płyn i chłodnica. I co ciekawe, ten płyn od intercoolera z kolektora ssącego jest letni. Powiedzmy tamten zbiorniczek z płynem po długiej jeździe, jak to zwykle płyn gorący, a tutaj płyn chłodniczy letni. I tradycyjny rzut okiem na przestrzeń bagażową, czterysta osiemdziesiąt litrów, to co mówiłem wcześniej, co prawda wąski otwór załadunkowy, no ale jakoś tam walizki turystyczne standardowe myślę, że da się wepchnąć. I tradycyjnie pokaz przestrzeni wewnątrz. Miejsce pracy dowódcy tego statku drogowego znakomite, wszystko mnie tu pięknie okala. Spójrzcie, pozycja mega wygodna, kierownica znakomicie leży w dłoniach. Miejsca w zupełności pomimo szklanego dachu dla mnie nad głową. W zupełności dużo na kolana, bardzo wygodnie na szerokości ramion. Spójrzmy, jak to wygląda z tyłu. Z tyłu jest nieźle na kolana, bo naczytałem się, że jest kiepsko. Nie jest najgorzej, tak jak w wyrośniętym kompakcie, a nie aucie klasy średniej, ale jest w zupełności, a przypominam metr osiemdziesiąt osiem. Nieźle na wysokości ramion, ale dla mnie jest ciasno na wysokości głowy. Także myślę, że dla osób tak do metr osiemdziesiąt pięć będzie ok, bo ma dwa szyberdachy, tu z tyłu jest drugi. Troszkę tutaj na końcu podsufitki jest ciasno. Tu szeroki tunel środkowy, więc środkowy pasażer to jedynie małe dziecko. Fajny podłokietnik z tyłu, dwa miejsca na kubki oczywiście. Takie kubełkowate miejsce tylnego pasażera jednego i drugiego, ale trochę brak przestrzeni nad głowami. I tradycyjny rzut okiem na spód dzisiaj prezentowanego samochodu. Spójrzcie, dwa wydechy, jak tu ładnie wkomponowane. Te plastikowe obudowy, ładnie to wygląda. Tu z tyłu ostatni tłumik zabudowany. Delikatne tylko przykurzenie, no ale warunki jeszcze zimowe pomimo pięknego słońca dzisiaj. Tylny most, półosie, wszystko suche. Wydech, rura, tłumiki, nic nie jest skorodowane. Co ciekawe, fajnie poprowadzono osłony termiczne. Wał napędowy, proszę bardzo, pod osłonami termicznymi, że nawet na pierwszy rzut oka go nie widać. Aby dyfer zdradza, że czteronapędowe auto.
Tutaj miska olejowa od skrzyni biegów. Wszystko czyściutkie jak nowe. Jednostka napędowa również sucha. Bardzo ładnie zabudowane to wszystko. Wiadomo, zabudowy to aerodynamika. Alfa się pięknie prezentuje nie tylko z zewnątrz, ale również od spodu. Spójrzcie, piękny samochód, piękny. Po prostu nie chce mi się go oddawać właścicielowi. Świetnie się prowadzi, wyśmienicie przyspiesza, no pięć dwa do setki robi piorunujące wrażenie. Świetnie się trzyma na zakrętach, czteronapędówka ze szperą, trudno ją wytrącić z równowagi. Fantastyczny samochód. No i to było mniej więcej na tyle. Tradycyjne nasze podziękowania do firmy Auto Dudkiewicz, Jacek Dudkiewicz z siedzibą w Jarocinie. Choć dzisiaj gościmy na stacji diagnostycznej w Dobrzycy. Jackowi dziękuję za użyczenie tego pięknego samochodu po raz drugi. Państwu dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.